Kiedy my jako córki mamy trudność w przyjęciu tej mamy? Przede wszystkim wtedy, kiedy my stajemy w takiej roli. Tutaj podkreślam, że nie zawsze ocena jest zła, bo ocena, ocenianie otoczenia, ocenianie ludzi, sytuacji pozwala nam dokonywać dobrych wyborów. Natomiast jeżeli my jesteśmy w ocenie wobec naszych rodziców, wobec mamy, w tym przypadku, Hellinger powiedział bardzo piękną myśl. I to jest niezwykle mocne, bardzo mocno nas konfrontuje i pokazuje, jeżeli my czujemy wobec tego zdania opór, bunt, złość, mamy takie, ale jak to? Bardzo nam pokazuje, e, uwypukla, że my wciąż jesteśmy w roli ofiary, że my wciąż być może nie mamy tej gotowości do tego, żeby przyjąć tego rodzica. Hellinger powiedział coś takiego. Dzieci, oceniając rodziców, zawsze są w błędzie. Poczuj, jak ty to czujesz teraz. Co ci się pojawia? Czy pojawia ci się to, ale w ogóle jak to? Dzieci, oceniając rodziców, zawsze są w błędzie, ponieważ nie znają szerszego kontekstu losów rodziców, ran i historii rodowej. Nie znają szerszego kontekstu losów swoich rodziców. Ocena zawsze zatrzymuje córkę w pozycji wyższej. Ja wiem lepiej. Jeżeli ja oceniam matkę, a nie znam szerszego kontekstu, bo za przeproszeniem gówno wiedziałam na temat jej życia i tego, co ona przeżywa, będąc małym dzieckiem, pięcio-, sześcio-, dziesięcioletnim nastolatką również. Więc nie znając szerszego kontekstu losów matki w tym wypadku, w momencie, kiedy ja ją oceniam, czyli ja wiem lepiej, odwracam całkowicie naturalną hierarchię i przede wszystkim uniemożliwiam sobie czerpanie z zasobów z matki i z całego rodu kobiecego. Czyli zatrzymuję się w wiecznej pozycji starej maleńkiej. Dopóki my nie jesteśmy dziećmi naszych rodziców, czyli nie wracamy na swoje miejsce, to pozostajemy rodzicami dla swoich rodziców.
A to nie jest naturalny porządek rzeczy. Kolejny przykład to jest zazdrość i infantylne fantazje. W tej sytuacji tutaj źródłem trudności w przyjęciu matki jest zazdrość, na przykład o rodzeństwo. Tylko my nie bierzemy jednej rzeczy pod uwagę, ponieważ nasza pamięć to jest pamięć dziecka. My pamiętamy sytuację z perspektywy dziecka, czyli z perspektywy bardzo ograniczonej perspektywy, bardzo ograniczonej, z perspektywy bardzo ograniczonej perspektywy. I jako dorosłe osoby, w momencie, kiedy tutaj mm, faktycznie była taka sytuacja z rodzeństwem, że my byliśmy zazdrośni o naszego brata, siostrę, ponieważ według nas brat lub siostra byli faworyzowani, to jako dorosłe kobiety musimy wiedzieć jedno, że faworyzowane dziecko to jest zwykle to dziecko, które jest rozpieszczane, a to osłabia jego samodzielność i dojrzałość. Pomijane dziecko, czyli my, ofiary w tym wszystkim, uczy się odpowiedzialności, co paradoksalnie częściej owocuje o wiele lepszym funkcjonowaniem w dorosłości. Więc jeżeli u Was jest taka sytuacja, to być może to rzuci całkowicie nowe światło na nią. Ponieważ zazdrość zaburza spojrzenie na matkę i blokuje całkowicie przyjęcie tego, co mimo wszystko ona dawała. Kolejna sprawa to jest sytuacja, w której ta mama nie szanuje i wyklucza ojca. Myślę, że to jest bardzo częste. Dziecku trudno jest przyjąć rodzica, który jest nieszanowany przez drugiego rodzica, ale jeszcze trudniej jest przyjąć rodzica, który sam nie szanuje drugiego. W podświadomości dziecko czuje, że może, że skoro nie szanujesz mojego ojca, to w połowie też nie szanujesz mnie, bo ja jestem w połowie z ojca. Sprawdźcie, czy u was jest taka sytuacja, czy u was coś takiego może pracować.
To jest sytuacja, która głęboko u nas podcina poczucie własnej wartości i tym samym więź z matką. Ponieważ dziecku trudno jest przyjąć rodzica, który nie jest szanowany przez drugiego rodzica. I również nie przyjmuje tego rodzica, który sam nie szanuje drugiego. I kolejna sytuacja, kiedy matka była zimna, narcystyczna i niedostępna. To jest również częste. I wtedy przyjęcie matki, ono będzie się wiązało z bólem i, i, i rozczarowaniem. Tylko że w tym rozczarowaniu ukryty jest klucz. Ponieważ dziecko żegna swoją iluzję wtedy, kiedy się rozczaruje. Zobaczcie w ogóle, jaka jest, e, o czym jest słowo roz, rozczarowanie. O tym, że ja wcześniej musiałam się zaczarować, czyli uwierzyć w jakąś iluzję, a teraz ja się odczarowuję, dlatego żegnam się z tą iluzją. To dziecko, które się zaczarowało, ono żegna się ze swoją iluzją, a kobieta bierze życie takie, jakie jest. Bierze tą sytuację, bierze tą matkę taką, jaka ona była, taką, jaka ona jest. Dorosła kobieta bierze tą matkę taką, jaka ona była, taka, taką, jaka ona jest.